Dobra. O, a było tak blisko. Czy ile straciłem w tym ostatnim meczu? Minus. Jest ktoś, weź ktoś wpisz wykrzyknik elo. Siema Arci na YouTubie, witam. Minus czternaście na całym dniu jestem. Niesamowite, nie? Ale czemu... Nie wiem, czemu ci ludzie muszą być tacy toksyczni? Nie, mo- nie można zagrać w spokoju do, do końca mapy i pogodzić się, że nie wiem, się ginie czy coś. To wszędzie trzeba winnych szukać. Yy, lower bracket dzisiaj, moi drodzy. Yy. Kto z upper bracketa przechodzi? Pokażcie mi, proszę. Przechodzi, w sensie spadł. Drift, Brelo, Piobiar, Skinner, Milsi, Control Deck, Groovy, Pierre, Pelepinia, Proersin. Ile osób dzisiaj przychodzi? Co tam, Arci? No dobrze, że YouTube działa. Dzisiaj tak. Dzisiaj gra top dwadzieścia pięć z rundy, z rundy pierwszej, bottom dwadzieścia pięć z wczoraj, czyli dwadzieścia cztery teamy, bo jeden nie grał. Czyli dzisiaj oby nie być w top, w bottom dziesięć. Jak komuś się powinie noga.
A w rundzie pierwszej, z rundy pierwszej dzisiaj mamy Moonride'a, Marco. A tych ludzi w ogóle tak słabo, słabo kumam tutaj, nie? Z tej drugiej rundy, z, z pierwszej rundy. Tam Porki, Jama, Bexi, Wapu. Kurde, wykręcić dwadzieścia pięć dzisiaj będzie ciężko. Ja, Joker, a kiedy ty mnie widziałeś, żebym ja grał w Warzona ten turniej? Ja? Poczekajcie, jak ja mam tu kategorie ustawione? Tu jest chyba C S w ogóle na tym, nie? Yy, nie, tu jest Warzone. Tu jest... Siema, Seba. Tutaj. dwadzieścia pięć dzisiaj wykręcić. Nie będzie tak łatwo, kurde, wam powiem, nie? Będzie, będzie mega ciężko, imo. Dzisiaj trzeba jakiegoś multistreama, a może od, dzisiaj odpalę tego drugiego multistreama. No, chyba tak, bo tamten nam wczoraj ciął, nie? Jokerku, kochany, ja to odpadłem już dawno jeszcze w kwalifikacjach tych in-game, nie? No, to to mam otwarte. No, tutaj mamy... Yy, nie, nie tak. O, Czekajcie, bo tutaj trzeba z listy powybierać. Pinia, Pinia ma dwa K, nie chcemy jej oglądać. Yy. Eizena na pewno odpalimy. Tam zobaczyć jak sobie... E? On ma Aizen... Nie. Gdzie jest Aizen? I... E? O, mam przez... Zgłupiałem. Siema, Sejlot. Co my tu mamy dalej? Mamy dalej... Mm. Widzowie, jak macie kogoś, kogo byście chcieli, żebyśmy włączyli, to dawać, dawać. A może tego Dragana, bo niby on ma, niby jest odwalony. Moonride'a też włączę. Um, Moon... Moonride. Szalony w World of Tanks gra? Nie ma tego. Kto tu na głównej siedzi? Kaga, Kagaminium? Meduza. Bonkol. Nevarien. Nervarien. Overpow. Po. Po, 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 po. Nie wiem. Nie mam pojęcia i jakoś o tym nie myślę. E, Sejlot, powiem ci tak szczerze, że chyba do mnie dojdzie dopiero jak się przeprowadzę, wiesz? No, tak mi się wydaje. E, to ci powiem, jak to jest, nie? No, no chyba nie. Chyba nie dociera właśnie, wiesz?
Chyba nie dociera. Moonrain, Spławik, Aizen. Eee, eee. Tak mówią, Sejlot. Tak mówią, zobaczymy. Powiem ci, czy tak jest.
Eee...
Mm. Mm. Kurde, nie wiem, kogo wziąć. Joker Hiszpi, dzięki za followa na Kiku. Cześć, gdzie się przeprowadzam? Mm, przeprowadzam się, byczku, no w sumie niedaleko. O, to samo miasto. To samo miasto, wiesz? Aha. Nie, no przecież płotu metalowego nie będę e, malował, wiesz co chodzi. Nie no, bramę to tam będzie trzeba zrobić. Trawy za dużo nie ma do koszenia. Mm, nie wiem, zobaczymy, zobaczę. Nie, nie wiem, widzowie, nie wiem, nie, nie wiem. Ja to zawsze się tak mówiło, że koło domu jest bardzo dużo do roboty, zawsze jest coś do roboty. No, powiem wam jak jest, jak już się przeprowadzę. Tak, jedna. Nie, dwie. Dwie dzisiaj grają w lower brackecie.
Eee, czy dzisiaj sześć? Chyba... Zaraz ci powiem, ile dzisiaj gier, bo w sumie sam nie wiem. Stawiam na sześć, nie? Fekimia... Happyona... Mm. Ej! Nie gra... Jutro grają! Jutro grają! O kurwa. Źle spojrzałem. Dzień dobry. Cześć, misio. Cześć, miśku. Cześć. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? Co? Skuterek? Na co? No. Brawo. Brawo. Do mamusi teraz, do mamusi, czekaj. No, usiądź. Do mamusi tu, no.
Coś ty to opluł? Tak szybko? Co, chcesz kask? Bam, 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 bam. No zakładaj to. Piki, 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 piki. Pokaż się mamie. Chodź do mamy. <laughs> Poczekaj. Bam. <laughs> Dobra, uciekaj, no. Uciekaj. Idź do mamy. Ty widzowie, kurde, ej, to jest jutro. Ta, zmyliło mnie, zmylił mnie ten chyba round one. Bo tu była jedna data, a tu są dwie daty. I ja spojrzałem tylko na July dwadzieścia dwa. No a to jest y, jutro, jutro, jutro o tej godzinie, nie? No. To jest wtorek dziewiętnasta, nie? W sensie, no nie dzisiaj, no jutro. Aj, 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 aj. No to nic. Ale za muła. Muła walnąłem. No i co teraz? No i co teraz? Hmm. Hmm. Nie, no właśnie nie.
No właśnie nie, nie, nie. I się zastanawiam, co... Co począć. Co począć, widzowie? Hmm. Nie. Idę chyba młodego, w sumie ta, pójdę młodego ogarnąć. Eee, idę młodego ogarnąć. Kurde, ale lipa, no bo już sobie zaplanowałem. Ta, idę młodego ogarnąć i będę o, o ten, na C S-ie wieczorem. Tak gdzieś o dwudziestej. C C C, no niestety. Zamuliłem pałę.